Hej, z tej strony Jessa, witam Was na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was nowe Q&A. Takiego filmu nie było już bardzo, bardzo długo, a po moim powrocie jest wiele pytań, w szczególności o przeprowadzkę i o moje mieszkanie. Dlatego dzisiaj odpowiem na wszystkie pytania z tym związane. Mam nadzieję, że ten temat Was interesuje i zapraszam Was do oglądania. Pierwsze pytanie. Co Cię skłoniło do powrotu do Polski? Myślisz, że to tak na stałe? A więc ja Wam na to pytanie już tak po części odpowiedziałam. Nie było takiego jednego konkretnego powodu mojej przeprowadzki. Nie przyjechałam tutaj za pracą, nie przyjechałam tutaj dla rodziny. Przeprowadziłam się w sumie tylko i <laughs> wyłącznie dla siebie, aby poczuć się lepiej, aby coś zmienić w moim życiu, zacząć tak naprawdę na nowo. Już od dawna wiedziałam, że nie chcę zostać we Frankfurcie, wiedziałam, że nie będę mieszkać w Niemczech i szukałam tak troszeczkę swojego miejsca, zastanawiałam się, co ze sobą zrobić. Myślałam nawet nad tym, aby przez kilka miesięcy pomieszkać w RPA w Kapsztadzie, bo bardzo mi się tam spodobało, ale jednak ostatecznie padło na Polskę, coraz częściej zaczęłam odwiedzać stolicę i postanowiłam, że na ten moment Warszawa jest miejscem, w którym chcę zamieszkać, dlatego że czuję się tutaj szczęśliwa, czuję się tutaj jak w domu i jest mi po prostu lepiej, a więc to jest taki główny powód mojej przeprowadzki. A czy zostanę tutaj na zawsze? Tego jeszcze nie wiem, jest chyba troszeczkę za wcześnie na to pytanie. Mieszkam w Warszawie dopiero od jakiegoś miesiąca, więc dajcie mi jeszcze troszeczkę czasu, a na pewno Wam odpowiem. Czy ciężko było podjąć decyzję o powrocie do Polski? Jak dla mnie nie. Tak naprawdę to oprócz mojej rodziny i znajomych ja w Niemczech nic nie mam. Nie miałam tam stałej pracy, o którą musiałabym się martwić. Nie mam dzieci, więc jako że jestem jeszcze bardzo młoda, to tak naprawdę mogę zacząć moje życie od nowa, gdziekolwiek bym tylko chciała. Padło akurat na Warszawę, ale decyzja o przeprowadzce do Polski dla mnie była bardzo, bardzo łatwa i bardzo się cieszę, że tak właśnie zdecydowałam. Jaka była reakcja Twoich rodziców, rodziny i znajomych na Twoją przeprowadzkę do Polski? Reakcje były różne. Moi rodzice bardzo się ucieszyli, oni od samego początku mówili, że przeprowadzka do Polski jest super planem, byli bardzo pomocni, bardzo mnie wspierali, moja mama ze mną wszędzie jeździła, pomagała mi wybierać rzeczy, mój tata mnie tutaj przywiózł, został ze mną pierwszą noc, więc od samego początku mogłam na nich liczyć, a także zarówno oni, tak jak i ja wiedzieliśmy, że to już jest ten czas, abym opuściła dom rodzinny. Moja siostra była bardzo szczęśliwa, bo teraz przejęła także mój pokój, więc ma dużo więcej miejsca dla siebie. Wiadomo, były smuteczki, poleciało kilka łez, dla nas wszystkich jest to zupełnie coś innego, nowa zmiana. Ja jestem tutaj sama, oni teraz na pewno nie mają aż tak śmiesznie w domu <laughs> beze mnie. Jeśli chodzi o moich znajomych, to na początku byli troszeczkę, może nie zszokowani, zdziwieni bardziej, ale też dostałam od nich mnóstwo wsparcia, bo są po prostu szczęśliwi, jak widzą, że czuję się lepiej. Tak samo moja rodzina. Ogólnie to każdy jest szczęśliwy z tego powodu, bo wiedzą, że jest to dla mnie dobra zmiana, ale moja rodzina, na przykład babcia lub moja ciocia, Na początku w ogóle w to nie uwierzyli, jak moja mama im to powiedziała. Dopiero jak rozmawiały ze sobą przez telefon i mama mówiła, o, Iga już się pakuje i tak dalej, to babcia i ciocia, co? To było na serio? Ona naprawdę się przeprowadza? Więc na początku tak nikt <laughs> nie dowierzał, że to jest prawda, ale ogólnie wszyscy są za mną i mam od zawsze w całej mojej rodzinie i znajomych wielkie, wielkie wsparcie, więc jestem szczęściarą i jestem za to bardzo wdzięczna. Co zaskoczyło Cię po powrocie do Polski? Muszę Wam powiedzieć, że było dużo, dużo więcej pozytywnych sytuacji niż tych negatywnych. Zaskoczyło mnie to, jak pomocni jesteśmy i jak zorganizowani. Na przykład taka sprawa z internetem, który zamówiłam online wieczorem, a następnego dnia już pan pukał do moich drzwi, aby zainstalować router, gdzie w Niemczech to trwa tak od 2 tygodni do miesiąca, aby ktoś przyszedł do Waszego domu, aby zainstalować Wi-Fi. Także byłam bardzo zaskoczona. Lub na przykład, gdy panowie przywieźli mój stół, wnieśli mi go do domu, nawet mi go zmontowali, skręcili, po czym posprzątali wszystkie kartony, steropian i zabrali to ze sobą i zostawili porządeczek. Wiadomo, to nie jest coś, co zawsze się zdarza i wiadomo, nie każdy ma takie szczęście, ale u mnie akurat było kilka takich sytuacji, gdzie naprawdę byłam zaskoczona i mówię, wow, jak tutaj wszystko jest super zorganizowane, jacy ludzie są pomocni, a jedyną negatywną stroną do tej pory były chyba ceny. Na przykład w Rossmannie chemia jest tutaj droższa niż w Niemczech. Na szczęście mam ze sobą zapasy, które <laughs> zrobiłam jeszcze przed przeprowadzką. Ogólnie to wiedziałam, jakie są ceny w Polsce, bo przyjeżdżałam tutaj kilka razy do roku, więc to nie było też jakieś wielkie zaskoczenie i wielka pobudka dla mnie, że w Polsce różne rzeczy tyle kosztują, ale jednak czasami jak jeszcze gdzieś wychodzę, to jest małe zdziwienie, że w Polsce są ceny wyższe niż na przykład w Niemczech. Czy masz dużo znajomych w Warszawie? Nie czujesz się samotna? Absolutnie nie, nie było jeszcze ani jednego takiego momentu, kiedy poczułabym się samotna. Mam tutaj w Warszawie znajomych, takich, których znam już bardzo długo, mam też takich, których poznałam na przykład w tamtym roku, tak jak Agę i Konrada, których pozdrawiam, zawsze fajnie ze sobą spędzamy czas. A jak nie Warszawa, to zawsze można pojechać do Wrocławia, odwiedzić moją rodzinę, więc nie, nie czuję się tutaj samotna i raczej tak się też <laughs> nie stanie. Czy brakuje Ci w Polsce czegoś, do czego miałaś dostęp w Niemczech oprócz rodziny? Na ten moment nie za bardzo, może właśnie dlatego, że jestem tutaj tak krótko. Czasami <laughs> brakuje mi jedzenia, zarówno tego przygotowanego przez moją mamę, jak i różnych restauracji, które lubię we Frankfurcie, ale ogólnie jeszcze nie ma takiej rzeczy, której bardzo, bardzo mi brakuje. W Warszawie też jest mnóstwo fajnych miejscówek. Jedyna rzecz, która przychodzi mi na myśl, to bardzo szybka i darmowa dostawa ze sklepów online. W Niemczech naprawdę za darmo w przeciągu 1 lub 2 dni macie paczkę u siebie w domu i jak Wam się coś nie spodoba, to też możecie za darmo ją odesłać. Więc ten cały proces jest bardzo szybki i bardzo, bardzo prosty i to zawsze było super. I ostatnie dwa pytania już o mieszkanie. Kupiłaś czy wynajmujesz mieszkanie w Warszawie?
To pytanie jest chyba najczęstszym <laughs> pytaniem, jakie mi zadawaliście. Ja moje mieszkanie w Warszawie wynajmuję. Wiem, że mogło tutaj dojść do małego nieporozumienia, dlatego że sama kupuję meble, wszystko urządzam, dekoruję, jestem tak podekscytowana i tak dalej, ale nie, ja mieszkanie na ten moment wynajmuję i ma to kilka powodów. Na przykład to, że nie wiem, jak mi się będzie mieszkało w Polsce, nie wiem, czy chcę na stałe zostać w Warszawie. Wiadomo, mieszkanie to zawsze inwestycja, ale jednak na początek nie chciałam nic kupować. Bardzo dobrze mi się tutaj mieszka w tym wynajmowanym mieszkaniu. Ono jest zupełnie nowe, tak jak możecie zobaczyć, gdy się przeprowadziłam, mieszkanie było puste, więc sama mogę wszystko kupić, udekorować, urządzić po mojemu. Mam fajną umowę z chłopakiem, od którego wynajmuję to mieszkanie, bo ja kupuję wszystkie meble, jakieś tam dekoracje, urządzam mieszkanie. Oczywiście on też to w jakimś stopniu musi zaakceptować. Wtedy ja nie płacę czynszu i gdybym miała się po roku z tego mieszkania wyprowadzić, to te wszystkie meble i wszystko, co kupiłam, tutaj zostaje. Dla mnie jest to naprawdę świetne rozwiązanie, dlatego cieszę się też jak <laughs> takie dziecko i cieszę się, jakby to było moje mieszkanie, bo po prostu urządzam je bardziej po mojemu, a także myślę, że gdybym miała kupić mieszkanie w Polsce, w Warszawie, to na pewno zdecydowałabym się na coś większego, ale jak na teraz jest dobrze tak jak jest i zobaczymy, jak sprawy się potoczą, zobaczymy, jak mi się tutaj będzie mieszkało i myślę, że właśnie po roku, jak podejmę taką decyzję, że tak, to jest miejsce, w którym zostanę, będę rozglądać się za mieszkaniem do kupna. I ostatnie już pytanie, też bardzo popularne, w jakiej dzielnicy mieszkasz? Ja w Warszawie mieszkam na Woli i mieszka mi się tutaj bardzo dobrze, mam dostęp do wszystkiego, co mi jest potrzebne. Bardzo szybko jestem w centrum, więc nie mogę naprawdę narzekać. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania bardziej osobiste lub o podróże, to zadawajcie mi je w komentarzach i ja wtedy w tej drugiej części Q&A na wszystkie te pytania odpowiem. A także myślę, że powtórzę taki Q&A o przeprowadzce może za pół roku i wtedy dokładnie dam Wam jeszcze znać, jak mi się tutaj mieszka, jak się zaklimatyzowałam i jak podoba mi się życie w Polsce. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Następnym filmem chyba będzie organizacja mojej szafy. Także zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Widziałam, że 42% ludzi, którzy oglądają moje filmy, wcale nie subskrybują mojego kanału, także jeśli oglądacie te filmy częściej, to zapraszam, jest to sekunda, a ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, pa i buziaki!